Na co dzień sporo ich dzieli, jednak w tej sprawie byli prawie jednomyślni. trzydziestu czterech radnych sejmiku powiedziało tak dla pomysłu ustanowienia postaci świętego Jana Pawła drugiego patronem Małopolski. Dwóch radnych wstrzymało się od głosu. Z inicjatywą wskazania właśnie papieża Polaka jako przyszłego patrona Małopolski wystąpił marszałek Witold Kozłowski.
Ja uważam, że to jest jedyny kandydat do tego, aby był patronem Małopolski. Dla nas to będzie ogromny zaszczyt, jeżeli cały ten proces ustanowienia doprowadzimy przy współpracy ze stroną kościelną do szczęśliwego zakończenia.
W przyszłym roku przypada setna rocznica urodzin Karola Wojtyły. Ustanowienie świętego Jana Pawła drugiego patronem dla regionu, w którym przyszedł na świat, wychował się, pełnił posługę kapłańską oraz biskupią i wreszcie skąd wyruszył objąć stolicę Piotrową, byłoby godnym podkreśleniem tego faktu.
Nie mamy już Jana Pawła drugiego, prawda? I myśmy powinni robić wszystko, żeby jego nauki, jego całe życie było dla nas przykładem.
Teraz inicjatywą marszałka i radnych sejmiku zajmie się strona kościelna. Ostateczne tak powie Watykan. Radni sejmiku zdecydowali także o tym, że Małopolska będzie miała swoich honorowych obywateli. Rekomendować i opiniować kandydatów będzie specjalna kapituła.
Tam jest zastrzeżenie takie, że nie powinno być więcej takich obywatelstw w roku niż pięć, czyli jest pewne ograniczenie, jest określona kapituła, jest określona procedura.
O tym, kto dostanie tytuł honorowego obywatela województwa małopolskiego, zdecydują stosowną uchwałą radni.